No, siemanko kochani, witam Was. Jutro rano, dzisiaj mamy piątek wieczorem, jutro rano wpadnie na YouTube, no niestety kochani, kolejny film z okoniami. Ale co chciałem powiedzieć, kochani, dużo pytań, jak, jak prowadzę, jak ja to robię, że, yy, że mam ten, yy, no, yy, że na, tak lekko, jaka głębokość, że na takiej lekkiej główce, kochani, na tej le-, lekkiej główce łowię yy, nawet do sześciu metrów głębokości, siedem nieraz. Wtedy czekam faktycznie długo na opad, ale robię to tak, że w trakcie opadu podszarpuję lekko przynętą, daję jej lekkie skoki, coraz niżej, coraz niżej, tym samym przetrzepię toń. Jeżeli są w toni, jest duże prawdopodobieństwo, często się zdarza, że uderzy nam właśnie w toni. A następnie wtedy już opuszczam do dna i teraz to chciałem, kochani, powiedzieć. Dzisiaj jeden z kolegów powiedział, no ja patrzę, jak ty robisz, on łowi razem ze mną na tym samym jeziorze, cały czas podglądam twoje ruchy i u mnie nic. Zresztą ty pokazujesz filmy, a tu z kim bym nie rozmawiał, to schodzą bez brania, kochani, owszem. Bo całe prowadzenie to ja mam w głowie. Ruchy to jest jedno, ale przede wszystkim ciężar główki. No ja łowię akurat w tej chwili na trzygramowej. W każdym razie troszeczkę niedługo to zmienię, bo już czas będzie do większych okoni się dobierać pomału. Na trzygramowej główeczce ja zmieniam wysokości, głębokości prowadzenia. Ja łowię nawet z opadu w toni. Robię to samo co przy dnie, tylko często robię to w toni. I wtedy kombinuję sobie, myślę, a lekko podprowadzę, podszczuję, raz, raz i prowadzę dalej. Pozwalam na lekki opad, opada, opada, często w tym momencie jest uderzenie. Czasami ją kijem wyprowadzam i wtedy jeszcze dwa razy pod-, podbiję. Po prostu to jest taka seria kombinacji. I to po prostu wygląda, że ja tylko sobie tam podbijam, pach, pach, ale jak ja ją prowadzę, gdzie ona jest pod wodą, jak ona skacze. Są luzy na, na żyłce, jeżeli będziecie oglądali, to spójrzcie na linkę, że czasami podbijam, a ona skacze jak, jak luźna. Ona też robi krótkie pod, podskoki, nie tak, że jak podbijesz, to ona i wystartuje. Króciutkie skoki, krótkie szarpnięcia, czasami dłuższe. I to jest cała seria kombinacji, tak to wszystko wygląda. Zresztą popatrzcie na ten film, wiem, że zaraz trochę tymi okoniami nudzę, dlatego też macie poradniki, kochani. Po to ja napisałem te wszystkie poradniki, to potrzebuję rzeczowej informacji o koniach, o spinningu, o szczupakach czy sandaczu. Wszystko znajdziecie. Link macie w opisie do wszystkiego, co chcecie, jeżeli potrzebujecie. A dla, dla, TikTok, dla TikToka oczywiście link w bio i można sobie zobaczyć wtedy, bo ja naprawdę trochę za okoniami polatam, już, już kombinuję za szczupakiem pomału, zaczną się szczupaki, okonie, a później jeszcze ruszymy na sandacze. Dobra, kochani, jakby co, to pozdrawiam, połamania wszystkim życzę, niech moc będzie z wami i do następnego, obejrzyjcie rano film.